Dzień dobry, serdecznie witam w sierpniu. Jak patrzę na mojego live'a, no to jestem pod dużym wrażeniem ujemnych cen energii. Tutaj na niebieskim tle macie codziennie aktualne ceny energii elektrycznej godzinowe i zobaczcie, będąc pstryk, płacą nam aż 300 zł za megawattogodzinę dzisiaj o godzinie 13, 14, tak. Na oko patrzę, trzeba było zobaczyć w aplikacji Pstryk dokładnie 9 godzin poniżej zera albo równe 0. Dzisiaj w sierpniu, 10 sierpnia było. Średnia cena w Pstryk 41 groszy za kilowatogodzinę, a zamrożona jest 50 groszy. I też moi koledzy zaczynają pokazywać swoje pierwsze faktury po przejściu do Pstryk. Piotrek 2 zł dla Pstryk, czyli Pstryk zarobił i tutaj w krótkim filmiku pokazuje on, jak wygląda dokładnie jego faktura, jego opłaty. Do końca sierpnia opłata aktywacyjna wynosi 99 zł zamiast 299. Także nie warto czekać, warto z tego skorzystać. Mówiłem Wam o tym forum Pstryk na Facebooku i bardzo dużo tutaj jest wpisów codziennie, są dyskusje na różne tematy. Na przykład, co my tu mamy? Ktoś chwali się, że zapłacił dzisiaj za 26 kWh pobranej energii elektrycznej minus 1,46 zł. Czyli nie dość, że pobrał 26 kWh, to jeszcze dostał za to złotówkę. O magazynach energii. Tutaj mamy znowu jakąś kolejną apkę, gdzie cena nawet spadła do minus 4 zł. O 13 ktoś pobierał energię i kosztowało go to 4 zł. Potem minus 4 zł, potem kosztowało go to minus prawie 3,5 zł. W sumie pobrał energii za minus 6,72 zł. Kolejny rysunek, ten tym razem 75 kWh pobrał i dostał za to 8 zł 21 groszy. Przypominam o moim kodzie rabatowym. Jeżeli ktoś z Was będzie chciał przejść do Pstryk, to taki kod można wpisać. Przechodząc do końca sierpnia do Pstryk, już od 1 października będziemy kupować prąd lub będą nam płacić za prąd. Dlaczego to tyle trwa? Bo średnio 1,5 miesiąca. Ponieważ klient musi mieć zachowany miesięczny kalendarzowy okres wypowiedzenia umowy. Druga bardzo ważna rzecz, dla której ja mówię o Pstryk, to jest tarcza Pstryk.
Tarcza Pstryk to mechanizm, który zapewnia, że średnia ważona cena energii elektrycznej w danym miesiącu nie przekroczy 50 zł za kilowatogodzinę netto. Dzięki niej masz pewność, że mimo wahań rynkowych twoje rachunki pozostaną pod kontrolą. Czyli gwarantują wam, że nie zapłacicie średnio w danym miesiącu za energię więcej niż 50 groszy netto za kilowatogodzinę. I ta gwarancja, ta tarcza pstryk jest do końca lutego 2026. Przez całą zimę macie gwarancję, że nie zapłacicie więcej niż 50 groszy za kilowatogodzinę. Średnio 50 groszy za kilowatogodzinę. Ci, którzy mówią, którzy straszą was, że słuchajcie, w zimie ceny pójdą do góry, będą kosztowały 2, 3, 4, 5 zł za kilowatogodzinę, nie mają racji w przypadku ludzi, którzy będą w pstryk, ponieważ oni będą mieli tarczę, gwarancję zamrożonej ceny. A co ważne, jeżeli faktycznie te ceny będą 2, 3, 4, 5 zł za kilowatogodzinę w najdroższych godzinach doby, to wtedy co? To wtedy bierzemy, ładujemy magazyn energii tanią energią i sprzedajemy ją w tych godzinach, kiedy płacą nam 5 zł. I udaje nam się zrobić bardzo, bardzo dobry biznes. Tarcza pstryk do końca lutego, a potem mamy okres już słoneczny. Marzec, kwiecień, maj, czerwiec, kiedy wracamy do takich pięknych wykresów, kiedy te ceny są ujemne. Wiem, że będą was straszyć ci, którzy uważają, że nie powinniście wykorzystywać sytuacji. Tak samo straszono fotowoltaiką 10 lat temu, teraz się straszy samochodami elektrycznymi. Niedawno rowery elektryczne były uważane za takie złe, ponieważ nie dawały efektu. No i potem jest tak, że ci, którzy są odważni, którzy nie słuchają takich podpowiedzi sąsiadów, zarabiają i są szczęśliwi, a ci, którzy są podatni na sugestie innych, nie do końca dla nas miłych ludzi, no to potem żałują tego, że nie podjęli takiego ryzyka przejścia do pstryk. A co bardzo ważne w przejściu do pstryk, to to, że w każdym momencie możecie rozwiązać umowę z nimi bez żadnej kary. Stracicie 99 zł, które kosztowała was aktywacja.
Związujecie umowę i już w następnym miesiącu jesteście wolni. Wracacie do swojego aktualnego operatora. Także jeżeli się okaże, że będą bardzo drogie godzinowe ceny energii, nie macie magazynu energii, nie możecie ich sprzedawać tej energii w tej drogiej cenie, tylko musicie kupować. Tarcza Pstryk was chroni przed utratą pieniędzy, bo zapłacicie tylko tyle, ile zapłacilibyście za tą energię i tak u swojego aktualnego dostawcy energii, ale możecie rozwiązać i wrócić. Chyba tyle takich najważniejszych rzeczy, o których chciałem wam powiedzieć. Staram się jak najwięcej ludzi namówić do tego pstryka, bo wiem, że to jest dobre. Coraz więcej jest na YouTubie, na Facebooku osób, które już są pstryk, są zadowoleni i polecają go innym.